Klaudia Kroczek do nas dołącza. Dzień dobry. Znaczy, że będzie prognoza pogody, szczególnie ważna w tych ostatnich dniach, bo interesują nas oczywiście burze, które mogą wystąpić.
Dzień dobry.
Zapewne nie w całym kraju, ale gdzie właśnie?
Mhm. Różnie, zależy w który dzień i te ostrzeżenia będą jeszcze obowiązywały przez parę kolejnych dni do weekendu włącznie, no bo burzowa aura przed nami. Cały czas wilgotne powietrze jest nad Polską. Kolejne fronty atmosferyczne wkraczają nad nasz kraj i po prostu gdzieś burze będą się przesuwać, rozkładać i w dzień, i w nocy. Także ja już zapraszam na szczegóły, bo informacji jest sporo, bardzo szczegółowych, bo tak naprawdę nie będzie tak, że codziennie będziemy mieli taką samą pogodę, taką samą temperaturę i taką samą ilość słońca czy chmur na niebie, tylko codziennie będzie się to bardzo dynamicznie zmieniać. Dzisiaj w centralnej części kraju pogodnie i słonecznie, na krańcach północnych i południowych wiatr może być nieco silniejszy, a późnym popołudniem mogą pojawić się chmury burzowe. Jestem dzisiaj z Państwem do końca dnia, także będziemy to wszystko obserwować. A zaczynamy już teraz od informacji takiej, co się będzie działo w ciągu najbliższej doby, jak sytuacja synoptyczna będzie się zmieniać. Nad Polskę nasunie się front atmosferyczny z chmurami deszczowy, deszczowymi i burzowymi. Ponownie, co się zmieni? Początkowo docierać do nas będzie ciepłe powietrze, ale ostatecznie będzie to chłodne i wilgotne powietrze, więc w ciągu najbliższej doby zmiana temperatury. Zrobi się troszeczkę chłodniej. Jeszcze dopiero, dopiero w weekend temperatura wzrośnie, a jeszcze w tych najbliższych dniach nieco niższe wartości na termometrach. Jutro burza w Warszawie dwadzieścia sześć stopni, ale najcieplej dalej w Atenach trzydzieści i tam pięknie, słonecznie i bezchmurnie. Bezchmurnie również w stolicach skandynawskich, tam od osiemnastu do dwudziestu czterech stopni, a najchłodniej będzie w deszczowym Londynie, tylko trzynaście stopni w najcieplejszym momencie dnia. Dzisiaj po południu, na północy i na południu chmury burzowe, na krańcach wschodnich również, w centrum i na zachodzie bez burzy i bez opadów. W Warszawie, w Opolu, w Katowicach najcieplej dwadzieścia siedem stopni, najchłodniej w Kołobrzegu. Noc burzowa jeszcze na północy i miejscami na wschodzie. Deszcz pojawi się na południu i na zachodzie i mgły w rejonie Olsztyna nad ranem. Wiatr umiarkowany i słaby, ale tam gdzie burze silne i porywisty i mamy mapę ostrzeżeń dla kierowców. Jutro burze praktycznie wszędzie. Ciężko tu znaleźć miasta, w których burze nie będą się pojawiały, ale takie będą. Kołobrzeg, Suwałki, Olsztyn i Białystok. Tam spokojnie, bezchmurnie i słonecznie. Wiatr podczas burzy silny i porywisty, a temperatura do dwudziestu siedmiu stopni. Ostrzeżenia dla kierowców. Uważajmy jutro, też niebezpieczne warunki do prowadzenia pojazdów. No i mamy czwartek, kiedy chłodne powietrze rozprzestrzeni się po całej Polsce i temperatura spadnie. Wyniesie od piętnastu do dziewiętnastu stopni, będzie deszczowo, ale już bez burzy. No ale w piątek temperatura wzrośnie, więc pojawią się burze w centrum i na krańcach wschodnich. Temperatura maksymalna wyniesie dwadzieścia cztery do dwudziestu pięciu stopni. W sobotę jeszcze cieplej, dwadzieścia siedem i kontynuacja burzy na zachodzie, na południu i na wschodzie. Niedziela i poniedziałek będą wyglądały bardzo podobnie, bo na północnym wschodzie i na południowym zachodzie chmury burzowe, cały czas ciepło, dwadzieścia siedem stopni.
Biometr niekorzystny tam, gdzie chmury, burze i taka aura, która nie sprzyja naszemu dobremu samopoczuciu. Obojętny tam, gdzie jutro pojawi się słońce i tam, gdzie nie powinno padać. Temperatura odczuwalna wyniesie od szesnastu do dwudziestu pięciu stopni, czyli będzie zbliżona do tej na termometrach. No i raport smogowy już od paru dni jest idealny, jeszcze na pewno idealny z nami pozostanie wtedy, kiedy będą towarzyszyły nam burze. Szczegóły w aplikacji Pogoda Interia. Wracam niedługo, także do zobaczenia.